Przedstawiamy Wam Zemits OgmaLaze, laser do usuwania tatuaży i laserowego peelingu węglowego. Przemień doświadczenie swoich klientów i powitaj świat wolny od niepożądanych tatuaży. Odkryj możliwości najnowocześniejszej technologii, gdzie przekształcamy procedurę usuwania tatuaży. Nasze zaawansowane rozwiązania gwarantują bezpieczne, precyzyjne i wyjątkowo efektowne doświadczenia, eliminując tatuaże o różnych rozmiarach oraz kolorach. Zemits OgmaLaze idealnie sprawdzi się do zabiegów usuwania tatuaży, korekcji pigmentacji dzięki laserowym peelingu węglowym. Technologia. Laser wykorzystuje intensywne impulsy świetlne trwające 10-20 milisekund, sięgające głębiej w warstwę naskórka. Generuje to ciepło, rozbijając pigment tatuażu na maleńkie cząsteczki bez uszkodzenia tkanek. Te drobne cząsteczki wchłaniane są przez makrofagi w organizmie, a następnie usuwane ze skóry. W rezultacie pigment stopniowo znika, umożliwiając całkowite usunięcie pigmentu ze skóry. Od precyzyjnego usuwania tatuaży po odmładzanie skóry, urządzenie to oferuje dostosowane ustawienia, aby sprostać różnym typom skóry i problemom. Jego przyjazny dla użytkownika interfejs pozwala profesjonalistom na łatwe dostosowanie parametrów, zapewniając optymalne wyniki dla każdego zabiegu. Końcówki zabiegowe. Trzy końcówki są dostępne, aby móc opracować szerokie spektrum zabiegowe Twoich klientów. Aplikator Ogma B o długości fali 1064 nanometry skutecznie usuwa czarne i niebieskie tatuaże, makijaż permanentny brwi oraz pourazową pigmentację. Aplikator Ogma R o długości fali 532 nanometry, odpowiedni do usuwania kolorowych tatuaży z czerwonym lub rudym pigmentem oraz makijażem permanentnym ust. Aplikator Ogma C 1320 nm do laserowego peelingu węglowego. Laserowy zabieg węglowy redukuje blizny potrądzikowe, delikatne zmarszczki i przebarwienia skórne. OgmaLaze zawiera zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, zapewniając bezpieczne doświadczenie zarówno dla zabiegowców, jak i klientów. Laserowy peeling węglowy. Odkryj odmładzające korzyści z zabiegu Carbon Facial przy użyciu zaawansowanego systemu Zemits OgmaLaze. Ta zaawansowana procedura estetyczna łączy moc specjalnie sformułowanej maski węglową z precyzją lasera Zemits OgmaLaze, zapewniając niezwykłe wyniki w poprawie skóry. Zabieg Carbon Facial został zaprojektowany, aby rozwiązać różne problemy skórne, oferując wiele korzyści. Złuszczanie, oczyszczanie i zwężanie porów, kontrola produkcji sebum, wygładzenie szorstkiej i nierównej struktury skóry, stymulacja produkcji kolagenu i elastyny, ogólne odmłodzenie skóry.
W naszej firmie Zemits rozumiemy, że Twój biznes w branży beauty potrzebuje więcej niż tylko wysokiej jakości sprzętu. Oferujemy kompleksowe rozwiązanie, które pomoże Twojemu biznesowi nieustannie prosperować. Każde nasze urządzenie jest dostarczane nie tylko z gwarancją i serwisem, ale również z kompleksowym wsparciem. Bezpłatne szkolenie, certyfikaty jakości, materiały marketingowe do promocji nowej usługi w Twoim gabinecie, niezawodny serwis i gwarancja. Łączy nas wspólny cel – uczynić Twój biznes bardziej udanym. Wejdź w najnowszą dziedzinę estetyki z Zemits OgmaLaze i skontaktuj się z nami już dzisiaj.